Przywołałaś Amerykę i mi się przypomniało, że ostatnio tam był wielki proces Johnny Deppa. Co ty o nim sądzisz? Śledziłaś go e, <laughs> trochę z ciekawości?
Wiesz co, pobieżnie śledziłam. E, ciężko osądzić oczywiście, będąc tak daleko, kto tam miał rację.
Mhm.
E, wydaje mi się, że no w tym przypadku Johnny Depp miał dużo więcej czasu na przygotowanie się, a ze względu też na to, że mam skończone studia prawa amerykańskiego, mniej więcej też jakby kojarzę te różnice i tam przygotowanie się wieloletnie w jego przypadku naprawdę odegrało ogromne znaczenie.
Mhm.
Jego przeciwniczka, z tego co widziałam, dużo bardziej chaotycznie musiała się bronić, bo pewnie się nawet nie spodziewała, że do tego procesu dojdzie.
Mhm.
Takie miałam wrażenie, ale ciężko oceniać, aż tak dogłębnie nie śledziłam, bo nie miałam na to czasu.
Mhm.
No i też jesteśmy za daleko.
Wiem, że właśnie ciężko pewnie jest ocenić, które prawo jest lepsze, polskie czy amerykańskie.
Nie, nie ma tak, że któreś jest lepsze.
Nie da się tego ocenić?
One są kompletnie, kompletnie różne, e, po prostu już z założenia.
Mhm.
Wydaje mi się, że mimo wszystko, ze względu na to, że to amerykańskie prawo bazuje na tym, że jeżeli jakaś sprawa o daną rzecz była wcześniej, no to na tym bazują prawnicy, że przedstawiają to sądowi i sąd jest trochę związany tym, nawet nie trochę, no to wymaga to więcej takiej pracy w poszukiwaniu tych, tych spraw.
Mhm. Mhm.
U nas oczywiście w Polsce, pomimo tego, że system wygląda inaczej, my musimy bazować na przepisach, tych wyroków też się szuka, bo to jest taka podpowiedź do, dla sędziego, że tak powiem, że skoro inny sąd w podobnej sprawie w ten sposób y, wyrok wydał, no to jest to jakaś swego rodzaju podpowiedź, ale absolutnie sąd tym nie jest związany.
Mhm.
Ale ciężko to ocenić tak naprawdę i musiałabym popracować w Stanach, żeby wiedzieć tak naprawdę, z czym to się je.
Mhm. A nie myślałaś, żeby tam jechać? Bo masz skończony taki y, kierunek. Po, pobronić kogoś.
Nie, nie, zupełnie. Nie, powiem ci, że w ogóle e, ja teraz sobie żyję na wsi od, od jakiegoś czasu.
Mhm.
Jest tam mi dobrze, spokojnie. Tutaj zaglądam sobie raz na jakiś czas, na tego typu eventy i, i, i jest mi tam dobrze. Dużo bardziej jakby odnajduję się w polskiej wsi niż w Stanach Zjednoczonych, gdzie bym musiała od początku tak naprawdę się uczyć, bo liznęłam tego prawa tutaj, a tak naprawdę tak samo jak na studiach prawniczych, nawet tych polskich, uczymy się w większości teorii, tak naprawdę cała nauka zaczyna się później, kiedy praktycznie mamy do czynienia ze sprawami, z klientami i tak dalej.
Mhm.
Od początku bym tego nie chciała za, za zaczynać i wystarczy mi to, co mam tutaj.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.